Cześć, już od jakiegoś czasu nic się nie działo u mnie na kanale, ale przez ostatnie miesiące pracowałem równolegle nad kilkoma projektami. Dlatego nagrywam dziś dla Was tę małą zapowiedź nadchodzących materiałów. Przede wszystkim wraz z zespołem CZEKANIEM intensywnie pracowaliśmy nad naszą debiutancką płytą pod tytułem Od nowa. Jest już prawie gotowa i wkrótce zostanie wydana. Tymczasem na zespołowym kanale CZEKANIEM pojawił się właśnie pierwszy teledysk do piosenki Miasto Świateł. Jestem szczególnie podekscytowany, ponieważ wideo zostało zrealizowane według mojego scenariusza i reżyserii. Także gorąco zachęcam do obejrzenia i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Link znajdziecie w opisie. Jednocześnie niebawem opublikujemy krótką relację wideo z planu, abyście mogli zobaczyć, w jakich nastrojach byliśmy podczas nagrywania. Miasto Świateł właśnie się zaczyna. Jesteśmy w klubie 20 w Bydgoszczy i zaraz będziemy nagrywać nasz pierwszy zespołowy teledysk.
To jeszcze większa radocha zrobić to wśród bliskich, wśród bardzo osób, które wspierają, jest naprawdę mega.
Tylko pokazuje, że jeszcze jest siła w narodzie.
Ale pompatycznie.
Co do pozostałych projektów, kończę właśnie pracę nad kolejnym opowiadaniem grozy, które zamieszczę na moim kanale przypuszczalnie w drugiej połowie października. Choć nie jest to zupełnie nowe opowiadanie, było ono wręcz jednym z pierwszych, jakie napisałem, ale postanowiłem je odświeżyć i nagrać. Co ciekawe, oprócz nastroju tajemniczości i niepokoju, pojawią się również elementy humoru i luźna atmosfera.
Oż wy gnojki! Nie macie co robić po nocach? Tylko byście chlali i hałasowali. Cieszcie się, że policji na was nie nasłałam.
Wojnowa, to raszpla jedna, chyba od świtu na nas czekała. Pani kochana, pani wie, że my niechcący, wyjątkowa okazja była, zacząłem. A mówić trzeba było głośniej, gdyż stara rura nie słyszała na jedno ucho. Ale pani coś w ogóle słyszała? Byliśmy tak cicho. Wojtek ewidentnie prosił się o kłopoty. Przechodząc do ostatniej zapowiedzi, muszę przyznać, że będzie to coś szczególnego i może trochę niespodziewanego. Otóż wraz z Natalią, którą możecie pamiętać m.in. z tytułowej roli oraz piosenki finałowej do opowieści Nieszczęsna, nagraliśmy kołysankę. I myślę, że w jej wykonaniu jest to piękny utwór nadający się nie tylko do ukołysania dziecka do snu. Kołysanka w wykonaniu Natalii Komarnickiej już wkrótce u mnie na kanale.
W dalszej kolejności czekają następne projekty i myślę, że skupię się tu trochę bardziej na opowieściach, ale nie zapomnę przy tym o muzyce. W każdym razie dziękuję bardzo wam wszystkim, którzy interesujecie się moją twórczością. W ostatnim czasie przybyło mi kilkanaście nowych subskrypcji i być może na tle tych wszystkich wielkich kanałów nie jest to jakieś imponujące, ale myślę, że nie o same liczby tu chodzi. Zaś świadomość, że gdzieś tam na drugim końcu łącza internetowego jest ktoś, komu podoba się to, co robię, to już samo to jest dla mnie dużym zastrzykiem motywacji i satysfakcji. Podsumowując, myślę, że jest na co czekać, a jeśli macie jakieś spostrzeżenia lub pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Pozdrowienia, cześć!